Dzień dobry, ja jestem Pan Kawia i jest ze mną dzisiaj Karotka, a za nią jest Pyrka, czyli moje dwie super urocze świneczki morskie. Są to świnki rasy skinny, czyli są prawie bezwłose. <laughs> Tak, owłosienie posiadają jedynie na noskach i na stópkach. Obydwie panny pochodzą z adopcji. Karotka przyjechała do mnie z okolic Szczecina, a Pyrka z okolic Warszawy. Teraz sobie radośnie przeżuwają <laughs> pietruszkę. Tutaj Karotka się do nas odwróciła, całe szczęście. Będzie robić swoją najmądrzejszą minę, na jaką ją stać. Tutaj Pyrka raszuje pietruchę. Dałam pietruszkę, żeby troszeczkę skupić ich uwagę, żeby tutaj mogły coś sobie porobić, prawda? Podczas gdy będę sobie opowiadać o nich. Więc tak jak już wspominałam, świnki pochodzą z adopcji, są to świnki rasy skinny i w zasadzie jeżeli chodzi o jakiekolwiek cechy charakterystyczne dla tej rasy, to nie różni się za bardzo od sposobu hodowli, utrzymania, dbania o taką zwykłą, włochatą świnkę morską. One po prostu troszeczkę więcej jedzą, dlatego że są bezwłose i muszą utrzymać tą swoją ciepłotę ciała. I w zasadzie no to nie jest dosyć problematyczne, wystarczy, że nakarmi je się <laughs> dodatkowo, nie wiem, ze 2, 3, 4 razy w ciągu dnia. Oczywiście, jak każda standardowa świnka morska, reagują na każdy szelest, na kroki. Są to bardzo kontaktowe, towarzyskie zwierzątka, które bardzo szybko się oswajają, przywiązują do swoich właścicieli. Tutaj one mają około 2 lat. Karotka przyjechała do mnie spod Szczecina na początku maja, a Pyrcia przyjechała jakieś, nie wiem, ze 4 miesiące temu, coś takiego. Więc to są stosunkowo nowe nabytki, jeżeli chodzi o mój zwierzyniec. Dodatkowo mogę Wam opowiedzieć jeszcze, że Pyrka na samym początku miała na imię właśnie Maja i miała przeuroczego towarzysza, który miał na imię Gucio. I do samego końca, podczas tej wizyty adopcyjnej, była mamusia <laughs> Pyrki. Chciała mi uparcie wcisnąć tego Gucia Tutaj <laughs> sugerując się na pewno moją miłością do tych przeuroczych stworzonek. One sobie tutaj siedzą, jedzą pietruchę, powyciągałam ich całą spiżarnię. Pokażę Wam jeszcze klatkę, w której mieszkają sobie te dwie panny, więc może przejdźmy do ich lokum. Ona tutaj już się <laughs> rozgląda, chyba za mało przestrzeni ma, ale dobra, masz pietruszkę, więc możesz sobie zjeść ją, moja droga. Więc tak, klatka. Może tak pokażę troszeczkę z góry, żeby było bardziej widać. Klatkę wyciągnęłam z sypialni, ponieważ mam lepsze światło w salonie. No wyostrz. Klatka ma 120 na 60 centymetrów. Jest wystarczająca dla dwóch świnek, tak myślę. Tyle, ile one mają tutaj zabawek i akcesoriów, to troszeczkę zajmuje miejsce jednak. Więc klatka ogólnie jest również z drugiej ręki po śwince morskiej. Dostałam ją od znajomego, moja poprzednia klatka była mniejsza, miała 100 cm na 40. Niby wystarczająca wielkość, jeżeli chodzi o dwie świnki, jednakże chciałam im zapewnić jak najlepsze warunki. Wcześniej właśnie miałam pojedyncze osobniki, które były albo bardzo chore i nie można było dla nich znaleźć partnera, albo to były dominujące samce. Atyla mieszkał w klatce 100 cm na 40, całe życie przeżył sam, ale tak jak już wspominałam, mimo tego, że świnki są mocno stadne, jednakże Atyla był bardzo, bardzo dominujący i wszelkie próby łączenia tutaj niestety kończyły się fiaskiem i wielkimi bitwami. Jeszcze tutaj otworzę tą klatkę, żeby było lepiej widać jej wnętrze, więc tak od prawej strony świneczki mają sobie podwójny domek firmy Flop z taką poduchą z wodoodpornym dnem. One są na tyle zdolne, moje świnki są na tyle zdolne, że potrafią wskoczyć na dach tego domku, mimo tego, że wydaje się on dosyć wysoki. Możemy zajrzeć sobie do wnętrza. W środku domku, który jest niesamowicie poobgryzany, ale jest z naturalnego drewna, nie pokryty żadnym lakierem, więc mogą sobie gryźć. Jest poduszka, taka zwykła poduszka ogrodowa z kocykiem, takim nawet niewyciętym na wymiar. Oczywiście na samym środku stoi kuwetopaśnik. To jest zupełnie nowy nabytek.
Od 2 tygodni właśnie tutaj testuję paśnik, znaczy kuwetę z paśnikiem i jak na razie moje świnki radzą sobie z tym naprawdę bardzo, bardzo dobrze. W rogu klatki mamy taką półeczkę, na której jest poducha również z wodoodpornym dnem. Tutaj pokażę, jak to wygląda. To jest doszczętnie prawie wygryziony <laughs> gryzaczek marchewka. I ta podusia, materacyk też ma wodoodporne dno, półeczka jest z naturalnego drewna, więc nawet jeżeli świnki chciałyby to obgryzać, no to żadnej krzywdy sobie nie zrobią, nie zatrują się. Posiadam również dwa narożne hamaki, które pełnią rolę zarówno legowisk dodatkowych, jako takich przestrzeni, gdzie świnki mogą się ukryć, więc no, jest naprawdę bardzo, bardzo w porządku wyposażona ta klatka. Dodatkowo posiadam mnóstwo, naprawdę mnóstwo jakichś śpiworków, kocyków, dywaników. Może nawet tego nie będę pokazywać w filmie, bo naprawdę, żeby zebrać to wszystko, to bym potrzebowała znacznie, znacznie dłuższego przygotowania. Nad paśnikiem wisi sobie taka tabliczka, żeby było wiadomo, kto rządzi w tym <laughs> domu, więc wiadomo, że świnki morskie, one dzisiaj dostały świeżą paprykę. Za chwilkę je przełożę tutaj do klateczki. Sobie zjedzą, na pewno dokończą tą pietruszkę, więc tutaj za chwilkę wracam, jak już świnki będą w swoim mieszkanku. A więc pietruszka została zwrócona świnkom do ich naturalnego środowiska. Karotka schowała się w budzie, pewnie będzie urządzać sobie home office, czyli będzie wyglądać przez te okienka i wyżerać sobie sianko. Pyrcia tutaj chodzi, się rozgląda, pewnie jeszcze tutaj sobie skubnie <laughs> tej pietruszki. One są naprawdę niesamowicie urocze, zabawne, kontaktowe i w zasadzie to są naprawdę przekochane zwierzątka. No i dosyć oryginalne przez swój bardzo nietypowy wygląd. Jednakże tak, jeżeli chcielibyście posiadać takie zwierzątko u siebie w domu, musicie zapewnić mu sporą klatkę, prawda? To jest klatka 120 cm, setka. To jest minimum dla dwóch zwierzaków, ale no niestety nie będziecie mogli upchać tylu gadżetów, ile ja mam w swojej klatce. Więc no to też trzeba tutaj mieć na uwadze, żeby, nie wiem, podstawowe wyposażenie klatki również spełniało wymagania tego zwierzątka. Oczywiście muszą mieć stały dostęp do wody. Moje poidełko ma 250 ml i jest naprawdę prehistoryczne, ale to najlepsze poidełko, jakie kiedykolwiek miałam, posiadałam. Przeżyło całą populację moich szczurów, dwie koszatniczki. Atylla nie korzystał z niego, ponieważ nie pił. Całą wodę, jaką tutaj przyswajał do swojego organizmu, czerpał z jedzenia, które mu dawałam, więc no, moje tutaj panny korzystają z poidełka. Codziennie wymieniam im wodę, myję miseczki, zgarniam to, co się zadziało w klatce podczas całego dnia, mimo tego, że w większości przypadków udaje im się jednak trafić do kuwety, która jest nowością. Od 2 tygodni właśnie tutaj korzystamy sobie. Jako podłoże mają takie dywaniki łazienkowe typu właśnie makaron. Zawsze umieszczam dwa takie dywaniki. Jeden jest wielkości klatki, więc ma 120 cm, prawda, długości, pokrywa całą przestrzeń. I on jest takiej faktury, struktury, że to jest taka jakby gąbka, od spodu jest siateczka, jeszcze są wypełnione właśnie taką jakby gąbeczką. I w zasadzie to działa jak dry bed, czyli od wierzchu zostaje suchy, a cała wilgoć wsiąka sobie w podłoże. Jako podłoże mamy mieszankę peletu z trocinami. Do kuwety daję sianko, które powypadało z paśników, ewentualnie resztka sianka, która została w opakowaniu. Dodatkowo jeszcze do kuwety wsadzam takie oto wiórki, które są zrobione z naturalnej konopi <laughs> indyjskiej, <laughs> więc świnki na fazie. Jest to produkt zakupiony w sklepie The Peak, więc też się zastanawiałam właśnie, czy wziąć normalny pelet, taki jak drewniany, jak dla kotka, czy też, nie wiem, jakieś inne podłoże, czy może właśnie papierowe albo bawełniane, prawda? Ale tutaj postanowiłam, że wypróbuję ten produkt. No to są takie dosyć drobne wiórki, ale mimo tego, że są drobne, no to jakoś specjalnie się nie wysypują z tej kuwety. Moje świnki dosyć uważnie korzystają ze swojego wyposażenia. Może teraz przejdźmy do spiżarki, czyli spiżarka, czyli rzeczy suche, ziółka, karmy, suplementy, więc <laughs> rozpakujemy bardzo, bardzo duży kartonik. Ja jeszcze świnki Wam pokażę na takim rzucie na sam koniec, na jakim widzieliście je na samym początku. One tutaj sobie buszują, zajadają, więc no, przejdźmy do spiżarki. Na sam początek mamy słoiczek, w którym są owocowe ziółka dla kawi domowej firmy Alegia.
Zapamiętajcie sobie nazwę tej firmy, ponieważ jeszcze będę się do niej odnosić. Jeżeli chodzi o ziółka, te naturalne, to one są naprawdę całkiem w porządku, jeżeli chodzi o tę firmę. Dobra, więc jeden słoik mamy z głowy. Następnie ziele kukurydzy z Superfoods, którego zostało naprawdę bardzo, bardzo niewiele. 2 tygodnie temu zamawiałam z sklepu The Peak, ale no naprawdę <laughs> ale naprawdę rozeszło się w bardzo, bardzo szybkim tempie, więc tak, ziółka owocowe, ziele kukurydzy. Następnie mam taką oto puszkę z Versele-Laga Natur, ale w środku znajduje się bezzbożowa karma właśnie kupiona na wagę firmy Alegia, czyli tej firmy, z której mamy ziółka, mimo tego, że ona jest bezzbożowa, ma całkiem niezły skład, moje świnki nie bardzo za nią przepadają, ona jest drobna, strasznie drobna i według mojego mniemania bardziej by się nadawała dla jakiegoś chomiczka, szczurka, niżeli by dla świneczki morskiej. Następnie mamy ziele koniczyny od Factory Herbs, zamówione również w sklepu The Peak. Trochę rzeczy mam zamówionych właśnie z internetu, takich bardziej unikalnych, lepszych i trochę rzeczy właśnie z lokalnego sklepiku zoologicznego, który jest całkiem nieźle wyposażony, jeżeli chodzi właśnie o ziółka. Więc ziele koniczyny oczywiście, świnki morskie kochają wszelkie ziółka, więc jeżeli chodzi o okres właśnie bez świeżych ziółek, bo ja zwykle muszę Wam powiedzieć, że chodzę po łące i zrywam im świeże zioła, więc no mają naprawdę na wypasie. Dobrze, mamy tutaj takie pudełeczko hermetyczne. Udało mi się to otworzyć, w którym jest przysmak łąkowy z firmy Elegia. Tak to mniej więcej wygląda. Jest tutaj koniczyna, jakieś właśnie ziółka łąkowe. Też mam już na wyczerpaniu, więc no, dzielę sprawiedliwie. Następnie ziele pszenicy z firmy Alegia, również bardzo, bardzo dobry przysmak. One są zwykle w takich foliowych woreczkach, ja to przesypuję do słoiczków albo do pojemniczków i tak sobie je dalej przetrzymuję. Tutaj nawet chyba powinno widać mniej więcej, co się znajduje w środku, ponieważ jest to skrzyp polny. Przy patykach niestety musiałam zrobić cięcie, ale są to gałązki firmy Elegia i w zasadzie pełnią rolę naturalnych gryzaczków. Moje świnki również mają je sobie w klatce, więc mogą sobie dłubać, rozgryzać, przegryzać i Jest to naprawdę zdrowy, naturalny gryzaczek, wiecie, no patyka sobie pogryzą, więc są całkiem zadowolone z życia. Tutaj mam naprawdę bardzo, bardzo dużą rzecz, a mianowicie prawie kilogram ziółek bazowych <laughs> od Superfoods. I te ziółka są naprawdę superfoodsem, ponieważ ile tutaj dobroci można znaleźć, no to głowa mała. I są tutaj naprawdę, nie wiem, ziele skrzypu, krwawnik, ziele kukurydzy. I w ogóle świetnie wyglądają te ziółka, jeżeli chodzi o ich wygląd taki wizualny. Więc jeżeli tutaj jest jakiś właśnie skład, ojejku, tak, babka lancetowata, mniszek lekarski, liść truskawki, więc ogólnie wszystko to, co zwykle kupuje się dla gryzoni i robi się z tego mieszanki, można zakupić sobie właśnie w takim bardzo dużym opakowaniu, które jest już dobrze zbalansowane i dobrze zmieszane. Tak, kupiłam to 2 tygodnie temu, już ponad połowy nie ma, więc świnki naprawdę mają prześwietny apetyt. No i na sam koniec mam karmę, oczywiście karma Versele-Laga, kawia Original, więc no wiadomo, legenda wśród świnkomorskich karm, nie było jej na rynku przez około 2 lata. W zeszłym roku właśnie producent wznowił produkcję, znowu można ją zakupić. Ja mam opakowanie właśnie 2,5 kilogramowe, więc starczy na dłuższy czas. Ja jestem zwolennikiem karmienia świnek głównie sianem oraz świeżymi owocami oraz warzywami. Jeżeli chodzi o karmy, to daję ich naprawdę, naprawdę niewielką ilość, w zasadzie co drugi dzień może nasypię im do miseczki, a tak poza tym to moje świnki żywią się właśnie świeżymi warzywami, staram się właśnie dawać im jak najwięcej świeżych rzeczy i oczywiście w ilościach kosmicznych zioła, których zawsze mam, które kupuję po prostu na bieżąco. Nie robię jakichś tam wielkich zapasów, ale mimo wszystko jednak jak patrzę tutaj na te wszystkie zgromadzone produkty, które służą do jedzenia dla moich prosiaczków, to jest tego naprawdę, naprawdę całkiem sporo. W tym oto nieestetycznym, brzydkim worku znajduje się sianko. Proszę bardzo. Wielki, nieestetyczny worek pełen sianka. Nieestetyczny, spełnia swoją funkcję. Z niego ma po prostu zniknąć sianko. Więc tak, na sam koniec znowu mamy świneczki na kocyku. One już też będą się z wami żegnać. Ja też się tutaj troszeczkę rozgadałam na ich temat.
Jeżeli podobała Wam się taka forma obcowania z moimi prześwietnymi, prześlicznymi zwierzątkami, to możecie napisać mi w komentarzu, ja chętnie nagram jeszcze coś o nich, bo naprawdę mam <laughs> bardzo, bardzo dużo do opowiadania i zawsze, nie wiem, się niezdrowo ekscytuję, jeżeli chodzi o podejmowanie wszelkich tematów związanych właśnie z tymi przeuroczymi, maleńkimi gryzoniami. O, tutaj Karotka zaczęła się myć. Jejku, one są naprawdę przesłodziaszne. Więc tak, jeżeli chcecie więcej takich materiałów, możecie mi pisać w komentarzach. Ja nie jestem jakąś wybitną blogerką i też proszę o zrozumienie i wybaczenie pewnych niedociągnięć, ale bardzo, bardzo, bardzo się staram. Więc tak, mówiła do Was Pan Kawia i widzimy się w kolejnych materiałach, które już niebawem. Pa!